Tematem dzisiejszym lekcji jest barwa. Na stronie dwudziestej szóstej w podręczniku macie przedstawione koło barw. Znajduje się na nim dwanaście kolorów, są wśród nich barwy podstawowe i pochodne oraz pary barw dopełniających. I teraz, co to są barwy podstawowe i pochodne? Podstawowe kolory to żółty, czerwony i niebieski. Mówi się o nich tak, dlatego że z nich wywodzą się każde inne barwy, natomiast ich samych nie można uzyskać poprzez mieszanie jakichkolwiek innych barw. Mamy tu już zrobione trzy kropeczki i zaraz się okaże, jak będziemy mieszać barwy. W wyniku zmieszania dwóch barw podstawowych otrzymuje się kolory pochodne, na przykład żółty, czerwony, mamy pomarańczowy, czerwony, niebieski, dostajemy fiolet, niebieski, żółty, dostajemy zieleń. To się okaże. No, nawet tu możemy rozmazać. Pomarańcz jak najbardziej. Tu już zaschło, więc spróbujemy nową. Niebieski, czerwony, za dużo czerwonego. W zależności od tego, ile dodamy, taka barwa nam wychodzi, bardziej lub mniej śliwka węgierka, bardziej lub mniej fioletowy. Niebieski i żółty, żółty, niebieski. Wychodzi nam zieleń i w zależności od tego, ile dodamy żółtego, to wychodzi ciemniejsza bądź jaśniejsza zieleń, bądź taka bardziej morska, jeśli więcej jest niebieskiego. No i oczywiście tak samo jest z kolorem naszym pomarańczowym. Im będziemy więcej dodawać żółtego, tym ten pomarańcz będzie jaśniejszy. To jest właśnie odcienie barw pochodnych. Tworzenie, łączenie z barw podstawowych i tworzenie innych kolorów tworzy nam barwy pochodne. I później te barwy pochodne możemy zmieniać w zależności od tego, jakie mamy tutaj upodobanie. Tu już mamy barwę pochodną oczywiście. Trochę bardziej niebiesko-fioletową, aczkolwiek możemy z niej zrobić jeszcze, jeszcze większy fiolet. No i to jest właśnie barwa pochodna. Tak samo słuchajcie tu, jakbyśmy do tego dodali trochę więcej żółtego, to zrobi nam się taki zielono-żółty, limonkowy wręcz kolor.
Proszę popróbować samodzielnie. Można również popróbować stworzyć własną farbę. Słuchajcie, o, ale szkoda, że to jest nie takie. Biała miała być. No, dodając różne przyprawy do pasty do zębów. To jest akurat nie przyprawa, ale barszcz czerwony. Możemy stworzyć własne farby. Własne farby, własne kolory. Na przykład ten, ale na przykład jeszcze możemy stworzyć, najlepiej użyć białej pasty, ale nie miałam pod ręką. Cynamon nie, weźmiemy sobie kurkumę. Kurkuma ma taki kolorek żółty. I ten żółty kolorek, mieszając z pastą do zębów, piękny, piękny żółty kolor nam wyjdzie. Super. Możecie, słuchajcie, zrobić sobie pracę, bawiąc się właśnie, mieszając kolory podstawowe, mieszając i tworząc barwy pochodne.